Niemal całą Grecję ogarnęło przerażenie. Menady są wszędzie, a ich drogę znaczą zniszczone miasta. Dionizos wysłał je przeciw Tebom jako karę za zniszczenie jego domu. Jeżeli chcesz przywrócić spokój, musisz znaleźć sposób na zabicie tych przerażających potworów. Tylko wówczas mieszkańcy Grecji poczują się znowu bezpieczni i ponownie zostaną nawiązane kontakty handlowe i dyplomatyczne.
<laughs> Jak już poprzednio wspominałem, uwielbiam tego lektora. Cześć! <laughs> Wszystkich was serdecznie witam w kolejnym odcinku. Tym razem nazwa scenariusza to Menady atakują. Cel jest 11 partnerów, zabicie potwora, roczny zysk 2000, ludność 4000. Roczny zysk i ludność to w zasadzie jest formalność. Bezproblemowo myślę, zabicie potwora, myślę, że chodzi o Menadę. Jeżeli Menadę, to z tego co pamiętam potrzebny będzie Achilles, ten przesławny wuj. I myślę, że bezproblemowo się uda to wszystko ogarnąć. Natomiast potrzebujemy <laughs> wina, a nie mamy dostawcy. Musimy je jednak sprowadzać. No zaraz to uczynimy. Z Knossos, gdzie by tutaj... O, myślę, że tu jest idealnie. Mogę eksportować runo, bo w zasadzie bardzo dużo go produkuję. A wino też importujemy. Więcej nie potrzeba.
Jakiż inny Bóg potowarzyszyłby ci w polowaniu?
O, i Tasos sprzedaje więcej wina. Tasos gdzieś tu było, nie? Tasos? To tu? Nie, tu Cylicja. O, to Tasos. Aha, bo Tasosa nie mam, bo on nie kupuje tego, co ja bym chciał. No dobra, nie ma problemu. Tak. Musimy uzupełnić kozy. To jest właśnie problem ze świątyniami. Świątynie kradną nam owce na ofiary. I trzeba to bardzo dobrze kontrolować, bo się może okazać, że po prostu nie ma runa, całe miasto zmarnieje i zrobi się masakra po prostu. No, tak w skrócie. <laughs> Dobrze, tu to wszystko fajnie funkcjonuje.
Trzymać. Naprawdę źle się.
On kupuje wino i płaci daninę. Tam na serio. No, lubią, lubią, lubią. Okej.
Z pewnością bogowie, którym oddajesz cześć, nie mogą równać się ze
Kolegos potrzebuje, zajęli drugie miejsce. Właśnie, jak się wygra Igrzyska Olimpijskie, to potem się jest gospodarzem Igrzysk Olimpijskich i tu jest bardzo duży ruch na tym stadionie. Może będzie dane nam i wam, znaczy wam i mnie, się przekonać o tym. Aha. O.
Tak. To się nigdy nie kończy. No zasób jest niewyczerpany. A to jest całkiem spoko opcja. Sprawdźmy to. Sprawdźmy to, czy możemy przyzwać Achillesa tak z marszu. I chyba nie. Z jednego prostego względu <laughs> nie mamy wystarczającej ilości uzbrojenia. O, co zaraz tutaj się ogarnie, myślę, że bez większych problemów. Dobrze. Co z tym? Co z oliwą? Produkcja idzie bardzo dobrze oliwy. Jeszcze trochę uzbrojenia. O, już. Achilles przyjdzie i co my tu mamy? Aha, zabić Menady i potem tych partnerów, ale myślę, że ci partnerzy to oni się sami ogarną.
Twoja próba wezwania straszliwego Achillesa zakończyła się sukcesem.
Uważam, że jesteś tego wart i spełnię twoją prośbę. No i świetnie.
Może nie jesteś takim bohaterem jak ja, ale dobrze wiesz, jak zarządzać miastem. Któż potrzebuje Olimpu, kiedy może mieszkać tutaj?
Dokładnie tak. Super. O, dużo bezrobotnych mamy. Czyli możemy jeszcze trochę zwiększyć produkcję. Produkcję czego? No oczywiście produkcję, a właśnie jak z żywnością. 5900. Na styk z tą produkcją żywności lecimy. To bym tak powiedział tak średnio. <laughs> To znaczy wolałbym jeszcze trochę tu tych plantacji posadzić. Więc zróbmy tak. Zróbmy tu i zróbmy... Jest walka? Czy jeszcze nie ma? To na walkę zaraz pójdziemy. I trochę kus. Tu jeszcze taka tutaj produkcja żywności. No, halo, halo, halo. Dobrze, świetnie, tu też. Tu smok zionie na wilki, a Achilles.
Może nie jesteś takim bohaterem jak ja, ale dobrze wiesz, jak... Wygląda na to, że wpakowałeś się w małe kłopoty.
No i cyk.
Może nie jesteś takim bohaterem jak ja.
Menada zabita.
Jakiż inny Bóg potowarzyszyłby ci w polowaniu?
Także jest git. Co z tymi pracownikami? Nieźle. <laughs>
Zająłem drugie miejsce. Ale w sumie czym jest zwycięstwo? Czyż każdy z nas nie jest na swój sposób zwycięzcą?
I to zanim pojawi się nawet YouTube. <laughs> Jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Okej, świetnie. Ogólnie rzecz biorąc, o Eleusis rozkwita. Jest rywalem. Nie produkujesz wina. Będzie trzeba chyba go podbić. No, to bezproblemowo. Bezproblemowo myślę. Tak. Produkcja żywności 8,5 tysiąca. No także jest spoko. 11 partnerów. Nie wiem, czy mam to Eleusis podbić, czy nie. Ten Pelion się powinien odrodzić. Zobaczymy, jak to tam będzie. A na razie poczekajmy sobie na rozwój sytuacji. Danina jak najbardziej. Mhm. Nie, dzięki. Akurat motków runa nie potrzebuję, bo sam sobie produkuję i jest super. Słuchajcie, mamy ogromne wojsko też.
Stwójcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oddziałów konnicy. O, jest zacnie, jest zacnie. Jeżeli chodzi o administrację, mamy no kolosalne w zasadzie przychody netto no 9000 rocznie. No to jest naprawdę sporo. Można by to jeszcze zmaksymalizować właśnie bawiąc się w handel runem, natomiast ja tego runa nie chcę sprzedawać z bardzo prostego względu. Tak jak mówiłem, te owce lubią sobie znikać, zapomnę.
Stwójcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
No i po co nam to jest? I po co nam to jest? A zresztą mamy 170 tysięcy, no to w zasadzie niewyobrażalna liczba gotówki. Artemida, no cóż. Miasto Tasos potrzebuje drewna, jak najbardziej spełnimy prośbę. Dionizos wysyła.
Moje menady pokażą ci, że życie to nie tylko zabawa.
O, Menada jest rozdrażniona i gotowa szerzyć zniszczenie. Ciekawe, zapomniałem, że jest druga Menada, ale Achilles już jest na miejscu. Halo? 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 Co to było, ja się pytam. Nie wiem, co to było, ale już tego nie ma. Dobra, Menada zabita. Doskonale. Nie, chyba będziemy opanowywać te Eleusis. Achilles też. No, Knossos myślę, że nam też bardzo chętnie pomoże. Masz tu trochę runa. Elegancko. Jeszcze, słuchajcie.
Ja też zareaguję na wezwanie do walki.
O.
I pójdę na bitwę z twymi ludźmi.
Możesz być pewien, że ze mną wygra zbliżającą się walkę. No i świetnie, tego właśnie potrzebowałem.
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem?
Dobrze, i teraz jeszcze Jazona sobie przyzwiemy. Chyba będziemy mogli. A mi się wydaje, że powinniśmy wszystkie warunki mieć spełnione. Tak jest.
Jestem Jazon z Jolkos, do twojej dyspozycji.
Dobrze, świetnie. Elo. 10 partnerów. No to tak, jak tylko podbiję Eleusis, a chyba podbiję, no to
Wszystko wróciło do normalności.
o tym mówiłem.
Ludzie mogą bez strachu mieszkać w swoich domach, przywódcy ponownie nawiązali kontakty, a kupcy wędrują z towarami po całej Grecji. Jednak ciągle towarzyszy ci poczucie zbliżającej się zagłady. Może z powodu szaty i naszyjnika harmonii, obiecanych ci dawno temu przez Kadmosa, które do tej pory nie dotarły do Teb. Co gorsza, od dłuższego czasu nie otrzymałeś żadnej wiadomości od Kadmosa. Należy spodziewać się kłopotów.
No, rzeczywiście, <laughs> mogą być jakieś kłopoty. Co to za kłopoty i czy w ogóle kłopoty będą, no to dowiecie się w przyszłym odcinku, na który serdecznie już teraz chcę zaprosić. Ja w międzyczasie no zobaczcie, jaka jest przebitka, jeżeli chodzi o zysk. No, chcieli 2000, mamy 12 tysięcy i pół prawie. Także tak, zapraszam serdecznie jeszcze raz na kolejny odcinek, a tymczasem no, trzeba zakończyć. Ciach.